Jeśli osoba jest w niezaspokojonych potrzebach, w frustracji, w stresie, mówimy, że jest w dystresie, czyli w negatywnym stresie, no to będzie się zachowywać dziwacznie bardzo często. No i tych zachowań są trzy worki.
Mhm.
Empata i marzyciel będą wpadać w worek wycofania, czy będą gasnąć, czyli oni będą się wycofywać w stresie.
Mhm. Okej. Empata, przepraszam, masz na myśli tego z emocjami.
Tego od emocjami, tak jest.
Mhm.
Czyli w dystresie będą stawać się mniej decyzyjni, będą wahać się w podejmowaniu decyzji. Będą, empata szczególnie people pleaser się włącza, czyli zabezpieczam wszystkich innych, a siebie dopiero na samym końcu.
O! Okej.
Więc to się będzie działo. Analityk i ten od, od opinii atakują.
Okej.
Kto to w ogóle wymyślił? Co to jest w ogóle za pomysł? Boże, jaki debil. No, kto to w ogóle?
A, w stresie, mówimy tutaj pod presją na przykład.
Tak. Pod presją, w stresie, w niezabezpieczonych potrzebach, kiedy jest niewidziany za pracę, którą wykonuje, ktoś mu wrzuca wrzutki, jasna sprawa, rozpieprza mu pracę, strukturę czasu mu zaburza, masa rzeczy się tam dzieje.
Mhm. Mhm. O, okej. Niedoceniany. Mhm.
Działacz i rebel wpadają w worek manipulującego, a rebel z kolei jeszcze obwinia.
O, ciekawe.